Sławcio nie zawodzi i dostarcza content na bieżąco. Tym razem na konferencji prasowej po spotkaniu z prezydentem Dudą, gdzie Justyna Dobrosz-Oracz postanowiła sprawdzić, czy Mentzen jest gotowy na trudne pytania. No a Sławek odpalił tryb obrażony pan doktor i zamiast sprytnie wybrnąć, to po prostu rzucił się na dziennikarkę.
Ale odpowie pan na pytanie?
Nie, nie odpowiem na pani w ten sposób stawiane pytanie.
Czyli piątka Mentzena jest aktualna, tak?
Nie po to tu jestem.
Czyli dalej pan uważa, nie chcemy Żydów, homoseksualistów, adopcji podatków i Unii, Unii Europejskiej, to najlepiej trafia do naszych wyborców.
Czy mamy jakieś inne pytania?
Czemu chce utrzymać armię, likwidując podatki?
Czy możemy prosić o mądrzejsze pytania?
Czy Konfederacja odwołała się?
No a, to, a co jest, przepraszam, a co jest w tym głupiego? Że no,
Ponieważ nigdy, proszę pani redaktor, nie powiedziałem, że chcę zlikwidować wszystkie podatki. To jest coś, co...
powiedział pan w piątce Mentzena, no cytuję panu, prosiłam trzy razy, żeby
Proszę o poważniejsze pytania.
No i teraz, zanim pojawią się standardowe komentarze w stylu ale Dobrosz-Oracz to T V N-owska funkcjonariuszka i prowokantka, to powiem wam tylko jedno, to nie ma żadnego znaczenia, bo to nie dziennikarka jest tutaj na egzaminie, tylko kandydat na prezydenta. A kto jak kto, ale głowa państwa musi umieć radzić sobie z prowokacjami. Przykładowo Putin w dwa tysiące siódmym roku na spotkaniu z Angelą Merkel, wiedząc, że ta ma fobię przed psami, specjalnie wpuścił do sali czarnego labradora, żeby zobaczyć, jak zareaguje. Musicie zrozumieć, że polityka to nie jest festiwal sympatii, tylko ciągłe testowanie granic i odporności psychicznej. No i co, Mentzenowi wystarczyło zadać kilka niewygodnych pytań i nagle stał się wytrącony z równowagi? Czy to jest ten gość, który ma się mierzyć z poważnymi graczami na arenie międzynarodowej? No ale wiecie, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Że on nie ma nawet przygotowanej odpowiedzi na tą piątkę Mentzena, czyli na swoje własne hasło, które sam wymyślił. Przecież to nie jest pierwszy raz, kiedy ktoś go o to pyta, <laughs> więc dlaczego wciąż nie ma przygotowanej linii obrony? Nawet ja bym lepiej obronił Mentzena z piątki Mentzena niż sam Mentzen. I to jest właśnie różnica między politykiem a produktem marketingowym, bo produkt marketingowy działa świetnie na TikToku, kiedy masz pełną kontrolę nad przekazem. No ale nagle, kiedy trzeba improwizować i odpowiadać na niewygodne pytania, to okazuje się, że tam pod spodem absolutnie nic nie ma. A dopiero co wrzuciłem TikToka o Mentzenie, który zrobił milion wyświetleń, a już musiałem nagrywać następny, bo